Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na haul. Uwielbiacie takie odcinki, zauważyłam to, ale ten odcinek będzie wyjątkowy, ponieważ postanowiłam połączyć paczki P R, które do mnie przyszły. Wróciłam po tygodniu nieobecności do domu i kilka tych paczek się zebrało. Także zadałam Wam nawet pytanie na Instagramie, czy chcecie właśnie haul połączony z paczkami P R. Wszyscy jednogłośnie w zasadzie odpowiedzieli, że tak, więc nie czekałam, nie zwlekałam długo z nagraniem tego odcinka, bo potrzebuję też um, potestować te kosmetyki, e, nagrać inne odcinki, więc od razu dzisiaj e, po zrobieniu ankiety na Instagramie postanowiłam dla Was ten odcinek nagrać. Jeśli kogoś nie ma jeszcze ze mną na Instagramie, to tutaj na dole znajdziecie moją nazwę, Magda Zacharzewska Makeup. Będzie mi miło Was tam gościć. E, tam na bieżąco wrzucam informacje o szkoleniach stacjonarnych, które odbywają się w moim studio we Wrocławiu. Wrzucam też tutoriale na modelkach, więc jeśli ktoś jest zainteresowany dołączeniem do mnie na Instagramie, to tutaj poniżej wyświetla Wam się nazwa. No i cóż, nie będę przedłużać, bo trochę tych paczek mam, więc też nie chcę, żeby ten odcinek trwał jakoś strasznie długo. Pokażę Wam, co kupiłam, co kupiłam stacjonarnie. Zaczniemy sobie od właśnie od moich zakupów takich malutkich z Rossmanna i z Sephory, a następnie przejdę do rozpakowania paczek, które czekają na mnie tutaj z boku na stoliku. Więc ja już nie przedłużam, pamiętajcie o kciukach, o komentarzach po obejrzeniu odcinka i zapraszam Was na haul połączony z otwieraniem paczek P R. Zaczniemy sobie, tak jak już Wam wspomniałam, od Rossmanna i tutaj nie kupiłam jakoś dużo kosmetyków, większość to były kosmetyki takie codziennego użytku, natomiast skusiłam się w pierwszej kolejności na coś takiego, co leżało na dziale z formatami podróżnymi. Myślę, że to może być fajna opcja nawet do zabrania ze sobą na pakiet ślubny. Jest to koktajl rozświetlający. Ja stwierdziłam, że jeden otworzę, dlatego że chcę zobaczyć sama, bo na ten balsam była teraz promocja. I jestem ciekawa, bo czasem coś takiego może się fajnie przydać właśnie na pakiet ślubny, czy jak jedziecie na wakacje. Po pierwsze, przepięknie to pachnie, bardzo ładnie, delikatnie rozświetla skórę. Drobinki są mikrusowe, także naprawdę prezentuje się to super. Nie ma to jakiejś takiej chamskiej drobiny, jest takie delikatne rozświetlenie. Także ja najpierw to jedno opakowanie właśnie zużyję na sobie i sprawdzę, czy nie mam alergii. I też myślę, że to może być fajna właśnie taka opcja na podróż. W tej saszetce mamy osiemnaście mililitrów, więc naprawdę taka saszetka może starczyć na dwa, trzy takie użycia gdzieś do posmarowania dekoltu, rąk czy nóg. Okazują się takie bardzo mikrusowe, złote drobinki. Ja nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. Fajnie, bo nie zostawia ten produkt takiej tłustej formuły, tylko bardzo szybko się wchłonął. Nie czuć właściwie już tutaj żadnego, żadnej tłustej warstwy. Także myślę, że to może być fajny kosmetyk, daje ładną, złotą drobinkę. No i ja myślę, że z chęcią jeszcze zakupię kolejne sztuki. Wzięłam dwie na próbę, jedną już będę musiała zużyć, bo oczywiście wyschnie, jak nie będę jej używać, ale zapach i wszystko na plus, także, e, także będę jeszcze testować, na pewno dam Wam znać. E, kolejny kosmetyk, który kupiłam w Rossmannie, właściwie nie kosmetyk, tylko skusiłam się, bo niedługo wyjeżdżam, e, na takie chusteczki do demakijażu. E, będę je testować oczywiście też przed wyjazdem e, i czy faktycznie Nie powodują alergii. Są tu trzydzieści dwie chusteczki do demakijażu. Ja ogólnie nie używam takich produktów, chyba że właśnie zabieram gdzieś ze sobą na wyjazd. Były chyba w promocji za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc postanowiłam się skusić. No i sprawdzimy ich działanie, bo też nie ukrywam, że na wyjazdach czy gdzieś ja po prostu używam wodoodpornego tuszu, więc taki kosmetyk, jak chcę zabrać ze sobą, on musi fajnie sprawdzić, zmywać wodoodporne kosmetyki, w tym właśnie tusz do rzęs, także będę testować, dam Wam znać. Pierwsze, pierwszy raz widziałam to w Rossmannie, dajcie znać, czy już testowałyście. Jeśli chodzi o Rossmanna, to już nie kupiłam nic takiego, co mogłabym Wam tutaj pokazać, natomiast w Kontigo skusiłam się znowu na produkt, który jest mgiełką ze złotem z kolekcji Sandry Kubickiej All Night. Jest to kosmetyk, taka cała linia, była świeczki, były świeczki, były jakieś perfumy, kremy inne i zauważyłam, że ten produkt zostawia bardzo fajne złote drobinki na ciele, więc też może mi się fajnie sprawdzić właśnie przy pakietach ślubnych i ma bardzo ładny taki kobiecy, perfumowany zapach, dosyć mocny, więc jak ktoś nie lubi takich zapachów, no to też bym uważała. Natomiast na własny użytek myślę, że może się świetnie sprawdzić właśnie na dekolt, czy gdzieś do rozświetlania ciała, później na to odrobinka podkładu i myślę, że to będzie to wyglądało super. Także ja będę testować, na pewno dam Wam znać. Mam nadzieję, że nie będę miała od tego alergii. Po prostu wygląda tak luksusowo i pachnie też luksusowo. Zobaczcie, jak to się mieni, to jest takie złoto w butelce dosłownie. Ja ten kosmetyk kupiłam za trzydzieści złotych około, trzydzieści pięć chyba, w Kontigo właśnie na promocji, bo regularna cena była około pięćdziesiąt parę złotych, także dwadzieścia złotych to było droższe, także dam Wam znać, dajcie znać, czy już korzystałyście. I stacjonarnie zakupiłam jeszcze dwa kosmetyki w Sephorze. Dawno nic nie kupowałam, w sumie ostatni raz takie zakupy chyba na Black Friday, jeśli chodzi o Sephorę. I skusiłam się na nowy korektor od Fenty Beauty, jest to We're Even. Jest to nawilżający concealer, nawilżający korektor, dziewięć mililitrów, więc wcale nie taka mała pojemność. Jego cena to sto czterdzieści pięć złotych, ja tam miałam zniżkę minus dziesięć procent i zdecydowałam się na odcień sto siedemdziesiąt pięć W. Jest to żółty odcień, który na pewno będzie delikatnie mi niwelował zasinienia pod oczami, delikatnie korygował. Zauważyłam, swatchując ten produkt w Sephorze, że bardzo fajnie rozświetla i ma bardzo przyzwoite krycie i wydawał się taki nawilżający, także na pewno w niedługim czasie na moim kanale pojawi się test tego korektora. Będzie to na dniach dosłownie kolejny albo jeszcze kolejny odcinek, można tak powiedzieć. I skusiłam się również na kosmetyk, którego oczywiście nie planowałam kupować. Często tak jest, jak wchodzicie do Sephory, ale zauważyłam, że jest nowa paletka Starlet Palette. Jest to ta mini piątka. Kolory bardzo mnie przekonały, błyski są przepiękne, maty też mi się spodobały. Wydaje mi się, że takie oprawy oczu do brązowej tęczówki będą przepięknie te kolory wyglądały. Także myślę, że w tym odcinku z testem nowości na pewno ta paletka się pojawi. Ogólnie jest przepiękna, tak jak swatchowałam, formulacja tych cieni naprawdę była też super. I tutaj mimo tego, że paleta jest plastikowa, no to jakość e, tych palet od Natashy Denony jest super. Czego mi brakuje, to oczywiście lusterka, bo nawet to opakowanie mogło być tutaj takie przeźroczyste, a na środku mogło być małe lustereczko. Myślę, to było zdecydowanie na plus, bo jednak jest to paleta w takiej podróżnej, powiedziałabym, wersji, a musimy szukać gdzieś tam lusterka, żeby się malować. Także spodziewajcie się wkrótce testu. I przechodzimy teraz do haulu. Ja będę brać tutaj wszystkie paczki po kolei. Pierwsza paczka to jest przesyłka z Shein. Ja nie za bardzo, powiem Wam, lubię tam coś kupować. Bardzo rzadko y, kupuję jakieś ciuchy, to w ogóle buty, raczej to nie jest moja bajka i nie kupuję takich rzeczy. Natomiast dwa tygodnie temu zamówiłam y, akcesorium, można powiedzieć, do makijażu, z którego korzystam na klientkach, które zawsze kursantki u mnie mają też pod dostatkiem na szkoleniach, żeby korzystać z tych akcesoriów jednorazowych i czekałam właśnie, miałam szkolenie grupowe trzynastego czternastego stycznia i się nie doczekałam, nie doszło. Szło dosłownie trzy tygodnie, to był najdłuższy okres, jaki czekałam w ogóle na przesyłkę z Shein. I zamówiłam gąbeczki, teraz one będą szeleściły tutaj do mikrofonu. Zamówiłam od razu zapas, bo mam teraz sporo szkoleń i klientek. I w sumie trzy worki. Są to najbardziej, jak mam być szczera, miękkie gąbki, jakie miałam w życiu. I taki worek piętnaście gąbek kosztuje, uwaga, siedemnaście chyba złotych. Także jest naprawdę super cena. Dodatkowo te kolory tych gąbeczek są przepiękne. Nawet powiem Wam, że właśnie klientki, kursantki zwróciły na nie uwagę. Także ja serdecznie Wam polecam, bo za te trzy woreczki za dosłownie czterdzieści pięć gąbek zapłaciłam pięćdziesiąt trzy złote, także jest naprawdę świetna cena. Jak za taką ilość i jakość gąbek. Gąbki są mięciutkie i ja taką gąbkę jednorazową zawsze klientce właśnie po makijażu daję, czy też na szkoleniach właśnie moje kursantki mogą dać modelkom, żeby wzięły dla siebie. No super sprawa, bardzo Wam polecam nawet na własny użytek mieć takie gąbki, częściej po prostu je wymieniać, żeby było bardziej higienicznie. Super. Oczywiście będą pewnie pytania, link do wszystkich kosmetyków albo nazwy kosmetyków postaram się Wam zostawić w opisie. Kolejna paczuszka ze sklepu Muastore. Ja lubię ten sklep, ponieważ tam mają wiele produktów w niższych cenach, na przykład podkłady Estée Lauder są bardzo tanie i w Saint Laurent jest dużo tańszy. No i mają tam naprawdę wybór kosmetyków, które są dostępne pojedynczo w innych sklepach. A tutaj już nie musicie płacić za przesyłkę, bo macie i Mexmo, i Apolkę, i rzęsy, kępki, akcesoria, kleje, także wszystko w tym sklepie możecie kupić. I oni zawsze bezpiecznie pakują paczki. Ja nie lubię wprawdzie tego zielonego wypełnienia, ponieważ jak mój pies to dorwie, to od razu to je, no i też to się rozsypuje dosłownie po całym domu. Zamówiłam w sumie produkty, które chciałam głównie przetestować i przede wszystkim tak, zamówiłam kępki o nazwie Candy. One są takie śmieszne, zbite i dają naprawdę fajny efekt na oku, tak jak widziałam w internecie. Nie tylko właśnie tej marki można kupić te kępki o takim kształcie, też innych, ale jestem ciekawa, jak będą wyglądały, bo Mówiąc wprost, spodziewałam się troszeczkę czegoś innego po wyciągnięciu z paczki. Trochę mam takie mieszane uczucia, jak będzie mi to używać, także zobaczymy. I też te kępki są takie, te kępki są takie długi, różnej długości, od najkrótszej do najdłuższej, więc nie wiem, czy w całości mi to zejdzie, czy jedne kępki pojedyncze ściągać, dopiero będę z nimi pracować, także dam Wam znać. Nie jest to tania sprawa, bo te kępki, opakowanie kosztowało chyba siedemnaście złotych. I pozostałe kosmetyki to też takie, które chciałam przetestować. Nie kupowałam naprawdę nic zbędnego. Ograniczyłam się do zamówienia na trzysta piętnaście złotych dosłownie. I kolejny kosmetyk właśnie ze sklepu Muastore. Jest to Yummy Skin, jest to blurujący balsam puder. Oczy i twarz. I ja wzięłam odcień numer dwa, także za chwilę Wam pokażę. Super to, że właśnie produkt był zapakowany w opakowanie, że nikt wcześniej go na pewno nie użył. Muszę powiedzieć, że to się prezentuje przepięknie i ja to na pewno przetestuję w najbliższym czasie. Jest to kosmetyk, który podobno używa się pod podkład. Jest tutaj taka łyżeczka, to jest dosyć ciekawe. Do nabierania pewnie szpatułka, do nabierania tego kosmetyku. Próbuję to otworzyć, ale póki co mi nie idzie, a odkręca się jak słoiczek. I jest to coś takiego. Ja zdecydowałam się na dwójkę, bo pozostałe kolory w sumie były prze-, wyprzedane. Jeśli chodzi o ten kosmetyk, on ma wygładzać, ma dawać efekt takiej wygładzonej skóry, wygładzonych porów, jak trochę taka baza. Więc ja naprawdę jestem ciekawa, jak to się będzie sprawdzało. Pachnie tak średnio, jak mam być szczera. Nie będę Wam pokazywała tak, jak wygląda to na dłoni, bo odcień jest taki dosyć jasny, ale wiecie, później nakładam na to podkład, więc tak też mi nie zależało na tym, żeby był jakiś ciemny odcień. Z tego, co widzę na dłoni, bardzo fajnie wygładza pory, więc jestem ciekawa, jak będzie się sprawdzał na twarzy. Jeśli chodzi o aplikację, tutaj wszystko będziemy sobie omawiać, jak będę ten kosmetyk testować, a będę ten odcinek pewnie nagrywać jutro, tak jak Wam mówiłam, pojawi się w najbliższym czasie, także ja na razie to chowam. I ogólnie ten kosmetyk normalnie w Muastore kosztuje chyba dwieście dwadzieścia pięć złotych około, jakoś tak. Natomiast widziałam, że na niektóre odcienie było minus, dosyć taka spora zniżka po zalogowaniu, chyba na sto czterdzieści dziewięć złotych, ale były wyprzedane, a ten był za sto osiemdziesiąt, także też po zalogowaniu w tym sklepie dla wizażystów jest rabat, także też Wam polecam z tego skorzystać. Kiedyś było tak, że moje kursantki wysyłały certyfikaty, a teraz jest tak, że podajecie po prostu link do profilu Waszego makijażowego i system automatycznie Wam przyznaje zniżkę. Tam chyba na kępki jest minus trzydzieści procent czy minus dwadzieścia pięć procent, więc też się opłaca założyć sobie tam konto. I też właśnie na niektóre produkty, na przykład dane Samilix, te wszystkie Colorfixy można kupić w niższej cenie. Także będziemy testować, dam Wam znać. I ostatni kosmetyk to jest nawilżająca mgiełka od Lami Cosmetics. Niby ma być to też świetna baza pod makijaż. Mgiełka wygląda przepięknie, muszę przyznać, że jest to chyba najładniejsza mgiełka, jaką miałam w swojej kolekcji. Wygląda naprawdę, naprawdę super. Ten pudrowy róż z tą zakrętką, ten atomizer naprawdę wygląda sztosowo, ale nie będę jej ruszać, bo też zostawiam ją do odcinka z nowościami, także szykuje się tutaj naprawdę ekstra odcinek i ekstra nowości. Mam nadzieję, że naprawdę te kosmetyki mi się sprawdzą. I ostatnia paczka, którą kupiłam za swoje pieniądze, jest to ogromna paczka od Pariens. Nie martwcie się, nie ma tutaj całej kolekcji wszystkiego od Pariens. Zamówiłam po prostu to, co już miałam, to, co mi się sprawdziło i parę nowości. Znowu te Chrupki kukurydziane, słuchajcie. Na tę paczkę wydałam chyba jakoś pięćset czterdzieści siedem złotych, także nie mało. Spróbuję to wyciągnąć z opakowania bez wysypywania tych, tych chrupków. I teraz tak, z nowości dla mnie, które zamówiłam, których jeszcze nie miałam okazji testować, które bardzo chciałam przetestować, ale miałam tyle produktów do oczyszczania twarzy i nadal coś tam jeszcze mam, że zawsze kupowałam coś koreańskiego albo po prostu to, co było na promocji, jakaś pianka czy jakiś olejek do twarzy i postanowiłam teraz przy zniżce minus piętnaście procent skusić się właśnie na duet do oczyszczania twarzy. Spodziewałam się, nie wiem dlaczego, że te butelki są większe, że bez atomizera są takie wysokie plus atomizer, są takie bardziej poręczne i mniejsze. Ja nie sprawdzałam pojemności i też wydawało mi się, że po prostu one są większe, ale to jakby mi nie przeszkadza. I tutaj mamy olejek do twarzy oraz emulsję. Najpierw zmywamy oczywiście makijaż, rozpuszczamy olejkiem, następnie pozostałości zmywamy emulsją, więc jestem bardzo ciekawa, bo nie wychodzą ze zniżką te kosmetyki aż tak bardzo drogo, chyba około pięćdziesiąt osiem złotych, także będę testować, na pewno dam Wam znać, a jeśli chcecie na przykład taki osobny odcinek z pielęgnacją Pariens, no to dajcie znać, bo teraz właśnie będę miała kilka tych kosmetyków do przetestowania. Z nowości, które zamówiłam jeszcze tej marki, to jest Creamy, to jest Creamy Sleeping Treatment i jest to krem na noc, taka maska, krem chyba bardziej, tak mi się wydaje. Kuracja nocna to jest napisane. Jestem bardzo ciekawa, bo dużo słyszałam dobrego o tych kosmetykach. Mega mi się podobają te opakowania, które mają taką pompkę, bardzo estetyczne to jest i higieniczne. Zacznijmy od tego, także ja już dzisiaj pewnie rozpocznę testy, tak mi się wydaje, tej nocnej pielęgnacji i jestem bardzo ciekawa właśnie, jak się będzie sprawdzało. Oczywiście opakowanie jak najbardziej na plus, przepięknie to wygląda. I zamówiłam też dwa kosmetyki, które już miałam, które mi się świetnie sprawdziły. I to jest Wonder Eye Cream, bardzo go lubię, jest bardzo treściwy, taki mocno nawilżający. Oraz Goddess Skin Serum, super na noc, super pod makijaż na dzień. Naprawdę świetne duo, uwielbiam te kosmetyki i postanowiłam właśnie teraz skusić się podczas tej promocji przy okazji wydania nowego produktu od Pariens, bo oczywiście, jak się domyślacie, też zamówiłam nowość. Postanowiłam właśnie przetestować pierwszy kosmetyk do makijażu marki Pariens i tutaj mam zapakowaną paletę. Zapakowanie może nie jest jakieś tak mocno bezpieczne, powiedziałabym, nie ma dużo tej folii. I jest to paleta Supermodel. Ja poprzednich kosmetyków Pariens kolorówki nie testowałam, jakoś nie chciałam po prostu wydawać pieniędzy, natomiast ta paleta trochę mnie tak przyciągnęła kolorystycznie, bo nareszcie nie były to tylko i wyłącznie brązy, tylko tutaj pojawi się w tej palecie jakiś róż. Paleta wygląda bardzo elegancko, Bardzo prosto i tak dalej. Tutaj widzę, że jakieś resztki kleju się pojawiły na opakowaniu, ale przymknę na to oko. I w środku wygląda naprawdę super, kolory są przepiękne. Wydaje mi się, że do mnie troszkę brakuje tutaj takiego ciemniejszego brązu, natomiast do takiego makijażu właśnie w stylu Victoria's Secret wydaje mi się, że ta paleta może się super sprawdzić i odcienie bardzo, bardzo mi się podobają. Ja tej palety nie chcę dotykać, nie będę robić teraz absolutnie swatchy, nie będę w tym momencie też maczać w niej paluchów, ponieważ wygląda idealnie, a chcę jeszcze właśnie ją wykorzystać do nagrania takiego materiału gdzieś tam na Instagrama, więc póki co jej nie ruszam. O zawartość bardzo, bardzo mi się podoba, kolorystyka jest super i zapowiada się bardzo przyjemnie. Ogólnie stylistyka tej palety lusterko bardzo mi się podoba, także jestem pozytywnie nastawiona do testów, jestem naprawdę mega ciekawa, jak się będzie z nią pracowało. Jeśli chodzi o Pariens, to by było na tyle, na tym zakończyłam moje zakupy, a teraz pokażę Wam paczki P R. Tych paczek mam trzy, one przyszły do mnie właśnie w ostatnim czasie i tutaj taka paczka z, od jakiejś agencji, która po prostu do mnie napisała. Tutaj mamy nowy podkład od Rimmel, Lasting Finish, który na pewno też będę testować. Dam Wam znać, mam go w dwóch odcieniach, także na pewno jakiś odcień do siebie dobiorę. Paczka była ładnie zapakowana jeszcze w takie papierowe pudełko, które takim zamkiem niemalże się otwierało do góry po papierze. Naprawdę bardzo elegancka paczka P R. Dwa podkłady, które z chęcią przetestuję. Dajcie znać, czy używałyście. Tutaj ulotka, podkład ma dawać nawilżenie i ma być długotrwały, także jestem mega ciekawa. Zamykam i będzie to czekało do testu. Kolejna paczka również od agencji, która napisała do mnie na Instagramie i to jest paczka ogromna, ogromna paczka, w której znajdują się produkty marki Garnier, Mixa i L'Oréal Paris. I tutaj mamy różne sera, różne produkty takie do miksowania, właśnie łączenia ze sobą składników aktywnych. Ja jeszcze dokładnie nie czytałam, ta paczka mi przytłacza, <laughs> zaraz spadnę razem z nią z krzesła na podłogę. No i mam tutaj produkty do rozświetlenia nawilżenia, wygładzenia nawilżenia i redukcji zmarszczek i odżywienia. Także jeszcze Wam pokażę, jak te produkty, na przykład jedno takie opakowanie wygląda w środku. To są takie kartoniki. No i to wygląda tak, taki kartonik w środku, mamy dwa produkty. Tu się coś rozwaliło niestety, pewnie podczas podróży. Jest tutaj serum z L'Oreala. Ja bardzo lubię te produkty L'Oreal pod makijaż, ponieważ one fajnie właśnie, yy, przykleja się do nich fajnie makijaż i naprawdę super, yy, super mi się sprawdzają. No i nie miałam okazji jeszcze testować z kwasem hialuronowym tego serum z Mixy, a ostatnio bardzo jestem zadowolona z płynu micelarnego w pracy yy, oraz z płynu do demakijażu oczu, także na pewno z chęcią będę korzystać. Kolejne opakowanie to jest nawilżenie, tam była redukcja zmarszczek i odżywienie, to jeszcze Wam tak tylko powiem. Kolejne opakowanie to jest wygładzenie i nawilżenie. Tutaj mamy Revitalift Filler od L'Oreal i serum przeciw niedoskonałościom. Nie wiem, czy to jest punktowe, czy nie. Jeśli punktowe, to może spróbuję, bo ogólnie ja raczej takiej problematycznej skóry nie mam, więc nie będę z tego jakoś korzystać. <clears throat> I trzecie opakowanie, największe. I tutaj mamy Yy, też mieszankę Garnier i L'Oreal. Kiepsko, że to wypada z tych opakowań. Tak to wygląda. Ja ogólnie raczej takiej pielęgnacji drogeryjnej nie używam. Yy, właśnie Garnier czy, czy L'Oreal. Mam jakiś tam jeden krem i on jest fajny pod makijaż właśnie z tej serii Lift. Też właśnie z taką pompką jak Pariensy, także nie wiem, czy będę to testować, może tak, zobaczymy. Wszystkich tych kosmetyków na pewno raz nie będę testować, pewno muszę nagrać coś fajnego z wykorzystaniem tych kosmetyków, także zobaczymy. I ostatni karton to przesyłka od Basic Lab. Basic Lab ma właśnie chyba szóste urodziny. Właśnie muszę dodać na relację, tak żeby ich oznaczyć, pogratulować. Fantastyczna polska marka, super składy i dosyć spora paczka, więc jestem ciekawa, co będzie w środku. I tutaj duża paczka. Basic Lab jak zwykle nie zawodzi. Coś jest tutaj fajnego oprócz kosmetyków. E, chyba jakaś bluza, zaraz zobaczymy. E, ale wyciągnę może, non stop kartony są w kadrze. Pomyślałam, że haule może lepiej było nagrywać na przykład na kanapie e, niż właśnie w takim oświetleniu studyjnym i ogólnie w takich warunkach studyjnych, bo mam wrażenie, że to jest zawsze takie sztywne. A na kanapie może być trochę luźniejszy odcinek, więc przemyślę to na następny raz. No i mamy tutaj nowości od Basic Lab, bo Basic Lab właśnie na szóste urodziny wypuściło nowości. Ja te wszystkie sześć nowości od Basic Lab dostałam. Są tutaj kremy peptydowe, kremy pod oczy. Super lubię kremy pod oczy Basic Lab i na pewno będę z nich korzystać. Antyoksydacyjne kremy z witaminą C. Będę korzystać, bardzo lubię produkty Basic Lab z witaminą C i nawilżające kremy z ektoiną. Muszę poczytać o tym, bo jeszcze nie czytałam na temat tych kosmetyków, więc na pewno z chęcią będę z nich korzystać. To są produkty, które wszystkie mogę wykorzystać od Basic Lab, bo naprawdę świetna kompozycja tutaj do mojego typu skóry. No i też jeszcze jest nawilżający krem do rąk włożony do opakowania, także też się przyda teraz na te chłodne, wietrzne dni. Wiecznie mam suchą skórę na dłoniach, także na pewno mi się super przyda. Także taka paczka od Basic Lab i jeszcze tutaj widzicie, że jest bluza. Bluza pewnie w jakimś rozmiarze uniwersalnym, tak myślę. Tak, taka oversize'owa, krótka bluza, co jest napisane, bo ja nie widzę. Rest Art, Rest Art Basic Lab. Fajna bluza, myślę, że taka właśnie dla każdego, bo jest oversize'owa, także nawet gdzieś tam po domu, żeby sobie założyć, żeby było mi ciepło. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję Basic Lab. Naprawdę Basic Lab ma świetne dodatki do paczek. Kiedyś była piżama, a teraz bluza bawełniana, z tego co czuję, bardzo, bardzo fajny materiał. Także ja naprawdę dziękuję za te paczki, bo jest w nich mnóstwo fajnych kosmetyków. Większość pielęgnacji, jak widzicie, dwa produkty do makijażu, czyli podkłady. Więcej paczek już nie posiadam, więcej zakupów już nie mam tutaj. Także zobaczyłyście wszystko, co do mnie przyszło przez ostatni tydzień. Było tego sporo, jak przyszłam do domu, to taka hałda paczek właśnie P R i paczek z kosmetykami, które zamówiłam, plus jeszcze to, co kupiłam stacjonarnie. Także dajcie znać, co myślicie o moich zakupach, jak Wam się podobały paczki P R. No i myślę, że możecie zostawić komentarz właśnie o dowolnej treści pod tym filmem, ponieważ dla kogoś z Was przygotuję paczkę jako rozdanie i część z tych kosmetyków, które dostałam w paczkach, po prostu do Was powędruje. Absolutnie nie jestem w stanie zużyć po prostu wszystkiego. Także piszcie komentarz o dowolnej treści, co myślicie o tych zakupach. W komentarzu napiszcie koniecznie, jakie były Wasze ostatnie zakupy. No ja już nie przedłużam, widzimy się w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku oczywiście test kosmetyków, które dzisiaj Wam tutaj pokazałam, test nowości lub paleta Pariens. Zobaczymy, jak się uda mi się wyrobić, który odcinek najpierw. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo. Pa, pa!